Witam Państwa. Chciałabym Państwu opowiedzieć, jak wykonać zadanie numer 2 z projektu pierwszego, czyli obliczyć tak zwaną statykę belki, narysować sobie wykresy sił przekrojowych, momentów tnących za pomocą metody elementów skończonych. To jest to zadanie drugie, mają Państwo je opisane w karcie projektowej. I tutaj pod spodem są schematy, to już Państwo do pierwszego zadania taki schemat tutaj swój rozrysowali, swoje dane, Q, obciążenie skupione. Może taka mała uwaga, w metodzie elementów skończonych nie dzielimy sobie belki na te przedziały delta x, tak jak było w metodzie różnic skończonych, tylko dzielimy na elementy w punktach charakterystycznych, czyli na przykład pierwsza belka, punkt charakterystyczny na początku, drugi punkt w podporze, trzeci punkt miejsce przyłożenia obciążenia skupionego, czwarty punkt podpora i piąty punkt podpora na końcu, pełne utwierdzenie. Czyli mielibyśmy tutaj 1, 2, 3, 4 elementy. One nie muszą być w metodzie elementów skończonych równej długości. Dobra, przejdę do tego mojego przykładu. Ten przykład udostępniłam Państwu również na Moodle, więc będzie go można sobie spokojnie tam obejrzeć. Zaczynam od schematu zadania. Ja wykorzystałam identyczny schemat, który miałam w metodzie różnic skończonych, po to, żeby porównać wyniki. Więc sobie ten sam przykład tutaj rozwiązywałam. No i Państwo oczywiście też mają pierwsze i drugie zadanie, ten sam schemat do rozwiązania. Pierwszą, najważniejszą rzeczą w metodzie elementów skończonych jest narysowanie sobie dużego i wyraźnego schematu, po to, żeby się później nie mylić. No i żeby mi było też łatwiej sprawdzić oczywiście. Zaczynamy od podzielenia właśnie w tych punktach charakterystycznych, czyli u mnie wyszło 3 elementy skończone, czyli tak zwane 3 belki. Są Państwo już do takiego podziału przyzwyczajeni. W kółeczkach przeważnie zaznaczamy sobie numery węzłów, tak jest też w większości podręczników. W takich prostokątach opisujemy numery elementu, czyli mamy 3 elementy.
Następnie oznaczamy przemieszczenia w węzłach. I teraz w belce, w elementach typu belka interesują nas przemieszczenia pionowe oraz przemieszczenia rotacje, czyli kąty obrotu w węzłach. I tak naprawdę musimy te przemieszczenia ponumerować w każdym węźle po kolei, tak jak Państwo widzą. Zawsze pierwsze przemieszczenie to jest przemieszczenie pionowe, a drugie przemieszczenie w węźle to jest przemieszczenie kątowe, czyli mamy 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nieparzyste to są przemieszczenia pionowe. Trochę inaczej jest w schematach belek z przegubami, bo tam się gdzieś rozmywa ta numeracja, ale to jeszcze Państwu taki przykład przygotuję. Na razie zrobimy sobie taki, jak mamy w projekcie. I teraz kierunki tych przemieszczeń, to jest też ważna sprawa, muszą się zgadzać z tymi, które ja Państwu tutaj prezentuję w tym zadaniu. To znaczy, mamy przyjętą oś Y w dół jako kierunek dodatni i przemieszczenie kątowe przeciwnie do ruchu wskazówek zegara jako dodatni obrót. I tego się należy trzymać, dlatego że jeżeli byśmy to sobie zamienili, to nam się gdzieś tam w którymś momencie znaki nie będą zgadzały. Dobra. Teraz następna rzecz to jest rzecz, którą znamy również z metody różnic skończonych, czyli warunki brzegowe, czyli określamy sobie, które przemieszczenia są zerowe, a które przemieszczenia są niezerowe. Tak, pierwszy węzeł to jest węzeł, gdzie mamy podporę przegubową, czy ona jest przesuwna, czy nieprzesuwna w belkach, to nie ma znaczenia. Tutaj mamy zablokowane przemieszczenie pionowe, czyli przemieszczenie Q1. To samo mamy w węźle trzecim, natomiast w węźle czwartym mamy zablokowane przemieszczenie siódme i również przemieszczenie ósme, czyli przemieszczenie i pionowe, i kąt obrotu, czyli to phi. Dobrze, teraz następna rzecz to jest zebranie tych przemieszczeń w jeden wektor. To się nazywa wektor przemieszczeń i po kolei mamy spisane wszystkie przemieszczenia od 1 do 8. Następnie po wykreśleniu tych przemieszczeń, które mamy zerowe, czyli 1, 5, 7, 8, zostaje nam taki wektor zredukowany o warunki brzegowe. Mamy tutaj w tym wektorze cztery niewiadome, które będziemy liczyć jako taki pierwszy wynik z metody elementów skończonych. Pierwsza niewiadoma to jest kąt obrotu, czyli Q2, później mamy przemieszczenie pionowe, czyli Q3 i dwa kąty obrotu w węźle drugim i w węźle trzecim, czyli Q6 i Q4.
I zazwyczaj w metodzie elementów skończonych właśnie jest stosowane takie jednolite oznaczenie przemieszczeń, czyli W i Phi jest wszystko nazywane jako Q. A później no to już ze schematu wiemy, które jest które. Dobra, teraz następna rzecz to są wektory przemieszczeń w elementach. Musimy je sobie zapisać. Czyli mamy tak, element pierwszy, wektor przemieszczeń Q1, takie duże Q, przemieszczenia w elemencie pierwszym. Czyli mamy Q1, Q2, Q3, Q4. Są to przemieszczenia, które opisują lewy i prawy koniec elementu pierwszego. Analogicznie element drugi to będzie przemieszczenie trzecie, czwarte, piąte, szóste. Dać trzecie, czwarte, piąte, szóste. Ja piąte tu już napisałam 0, bo wiemy z warunków brzegowych, że ono jest zerowe. I przemieszczenie w elemencie trzecim to jest piąte, szóste, siódme, ósme. Piąte, szóste, siódme, ósme. To tak tylko zapisujemy sobie, żebyśmy wiedzieli, które przemieszczenia w którym elemencie trzeba sobie zlokalizować. Dobra, na tym kończymy warunki brzegowe. Przechodzimy do następnego punktu, tak zwane macierze sztywności. Macierze sztywności są związane z długością elementu oraz ze sztywnością na zginanie, jeżeli to jest element belkowy, czyli z tym EJ. Tutaj rozwiązujemy sobie takim trochę uproszczonym sposobem, sposobem tak zwanym ręcznym, czyli żeby było mniej obliczania, mniej pisania i mniej generalnie pracy. To tak, już mówię, o co chodzi z tymi macierzami. Te macierze są związane z funkcjami, według jakich, z funkcjami opisującymi może kształt po ugięciu danego elementu. Tak, no ta prezentacja nie jest na temat, jak sobie taką macierz wyprowadzić, pewnie to gdzieś tam w materiałach z wykładu będzie, ale jest to macierz, po prostu warto tylko zapamiętać, że to, co w tych czerwonych kwadracikach jest, to jest macierz stała, to jest wzór na macierz i tak naprawdę nas interesuje tylko podstawienie długości. No bo sztywność sobie napisaliśmy, że jest stała. Ja ją też chwilowo będę pomijała w obliczeniach, żeby było mniej pisania, więc tylko tak naprawdę sobie długość tu podstawiamy. Czyli element pierwszy był długości 2 metry. Tak, widzimy, 2 metry. No to podstawiamy 12 przez 2 do trzeciej, to wychodzi nam 1,5 i tak dalej, i tak dalej. Więc tu mamy do przeliczenia parę wartości i powstawianie do macierzy K1.
Czyli do wzoru podstawiamy L, na przykład 4 przez długość L2 równe 2, no to nam wychodzi w tym miejscu, w tym polu macierzy akurat nam wychodzi 2. Tutaj mamy 2 podzielone przez 2, czyli nam wychodzi 1. Dobra, czyli mamy tutaj omówione, jak sobie tą macierz policzyć. No nie jest to nic jakiegoś bardzo skomplikowanego. I teraz następna rzecz. Aha, no tak, zapomniałam dopowiedzieć, że oczywiście analogicznie obliczamy macierz K2 i macierz K3. Tylko w macierzy K2 i K3 długość elementu wynosi 4, więc tu na przykład będzie 1, tu na przykład będzie 1 druga, a te pozostałe wartości to takie tutaj jakieś już ułamkowe bardziej powychodziły. I one są identyczne, ta macierz K2 i K3 są identyczne, ponieważ mamy tą samą długość w elemencie drugim i w elemencie trzecim. Więc jeżeli Państwu się trafi ta sama długość w dwóch elementach, to nie trzeba tego dwa razy liczyć po prostu. I teraz już tłumaczę, o co chodzi z tymi żółtymi i różnymi kolorami. Patrzymy sobie na... Jeszcze może tu wrócę do schematu. O, trochę może będzie lepiej widać. Patrzymy sobie na ten nasz schemat. No i właśnie, mamy element pierwszy, przemieszczenia 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ale to są przemieszczenia opisujące element pierwszy. I te pola w macierzy są właśnie związane z tymi przemieszczeniami konkretnymi. I teraz tak. W elemencie pierwszym pierwsze przemieszczenie jest zerowe. Czyli ja zaznaczyłam sobie tu na żółto pierwsze przemieszczenie zerowe. To znaczy, że tak jakby wykreślam wiersz pierwszy i kolumnę pierwszą z macierzy. To nam powoduje, że będziemy właśnie mieć tych mniej niewiadomych i dużo prościej to się wszystko policzy. Następnie mamy macierz elementu drugiego i w elemencie drugim mamy tak jakby przemieszczenie trzecie, czwarte, piąte, szóste, trzecie, czwarte, piąte, szóste po kolei. Trzecie, czwarte, piąte, szóste. I z tych czterech przemieszczeń tylko piąte jest zerowe, więc wykreślamy piąty wiersz i Piątą kolumnę. To nie jest piąty wiersz macierzy, piąta kolumna macierzy, tylko <clears throat> oznaczenie według piątego przemieszczenia. O, tutaj wykreślamy sobie. Czyli widzą Państwo, jak to jest po prostu tutaj zależność pomiędzy przemieszczeniami, a tu elementami w macierzy. I analogicznie mamy macierz K3, czyli mamy piąte, szóste, siódme, ósme przemieszczenie. Opisujemy sobie wiersze i kolumny w ten sposób. I tutaj wiemy, że mamy tylko przemieszczenie szóste niezerowe, czyli tak wykreślamy piąty wiersz, siódmy, ósmy i kolumnę piątą, siódmą, ósmą. To, co nam zostaje niezamalowane, będziemy wykorzystywać dalej. Te macierze, które tu mamy policzone, to są tak zwane macierze lokalne. Lokalne macierze sztywności, czyli macierze w elementach. W każdym elemencie jest inna macierz, bo mamy za chwilkę macierz globalną, czyli macierz sztywności po zsumowaniu, to się nazywa macierz globalna K, a jest napisane, które nam opisuje tak jakby stan przemieszczeń, może nie stan, no stan takiej sztywności w stosunku do przemieszczeń niezerowych dla całej belki, dla całego schematu. I teraz tutaj trzeba się skupić, ponieważ nie wiem, czy taką agregację mieli Państwo tłumaczoną już, czy nie mieli Państwo tłumaczone. Ja się starałam to zrobić jak najbardziej czytelnie. Mi się wydawało, że mi się uda to zrobić tym sposobem online. Agregacja, czyli sumowanie macierzy, czyli wszystkich elementów. Tu Państwo będą mieć prawdopodobnie jeszcze plus K4, w zależności od schematu. Na kierunkach, czyli to jest sumowanie na kierunkach przemieszczeń, inaczej tak można powiedzieć. I zaczynam od tej tutaj większej macierzy. Najpierw piszemy sobie kierunki, tak jakby numery wierszy i kolumn oznaczamy kierunkami tylko niezerowych przemieszczeń. Czyli w naszym przypadku to było 2, 3, 4, 6. Czyli te niezerowe 2, 3, 4, 6, które nam tu zostały z warunków brzegowych. I to samo dla wierszy. No i teraz sumujemy, czyli przenosimy sobie z macierzy K1 2, 3, 4. 2, 3, 4. Widzą Państwo 2, 1,5, 1. Później drugi wiersz 1,5, 1,5, 1,5. I tak dalej trzeci wiersz. To jest to, co na zielono tu zaznaczone, to jest z macierzy K1. Później dodajemy Elementy z macierzy K2, tutaj te wartości, czyli numer kolumny 3, numer wiersza 3, numer kolumny 3, numer wiersza 3. Tutaj dodajemy to, co na niebiesko. I analogicznie 4 na 3 i 6 na 3, 0,375. Tak, to jest to, co na niebiesko tutaj pododawane z macierzy K2. No i z macierzy K3 dla trzeciego elementu zostaje nam tylko jedna wartość w polu 6 na 6, czyli tutaj ta jedynka. Tu mamy już po zsumowaniu, wychodzi nam macierz 4 na 4. W polach, w których nic nie dodawaliśmy, możemy sobie, uzupełniamy po prostu zerami. I to jest ta metoda tak zwana trochę uproszczona. Tylko rozwiązując ręcznie takie zadanie, możemy zastosować sobie taką metodę, czyli ze względu na warunki brzegowe po prostu wykreślamy część wierszy i kolumn z macierzy sztywności. Przechodzimy do obciążeń. Przechodzimy sobie do obciążeń. I tutaj mamy obciążenia rozłożone najpierw. Żeby policzyć te obciążenia rozłożone, a właściwie wektor zastępników obciążenia ciągłego w elemencie, to musimy skorzystać z takiego wzoru. Ten wzór tu jest zależny od intensywności tego obciążenia, czyli od Q i od długości elementu. Mamy Q, L przez 2 minus QL kwadrat dwunastych, QL przez 2 i QL kwadrat dwunastych. Interpretacja tego wektora jest taka, że mamy obciążenie rozłożone na elemencie i chcemy sobie zrobić tak jakby wypadkowe z tego obciążenia, tylko nie wypadkową na środek elementu, ale wypadkowe na węzeł lewy, węzeł prawy. I nie tylko wypadkowe z sił pionowych, tylko też wypadkowe tak jakby z momentów. I tyle. I tu właściwie nie ma się bardzo co tam nad tym za dużo rozgadywać. Po prostu musimy podstawić do wzoru znowu i policzyć sobie. Jeżeli w pierwszym elemencie nie miałam obciążenia rozłożonego, na chwilę przewinę szybko. Pierwszy element, brak obciążenia rozłożonego, drugi element, brak. I trzeci element mam obciążenie rozłożone 3. Czyli widzimy pierwszy element, drugi element i trzeci element. Za Q podstawiam 3, za L podstawiam 4, obliczam sobie jakieś tam wartości. Następnie robimy agregację.
Od Q1 do Q3 lub 4 lub ile tam tych elementów wyjdzie. Czyli u mnie tutaj wychodzi do 8 przemieszczeń. I tak, z pierwszego FQ1, no oczywiście mam 0. Później z drugiego FQ2, czyli od trójki do szóstki jest 0 i z trzeciego FQ3 dodajemy 5, 6, 7, 8, czyli tak naprawdę tylko ten wektor nam się sumuje w takim wektorze globalnym. Następnie redukujemy sobie te kierunki zerowe, tak jak były tam warunki brzegowe na pierwszej stronie. <clears throat> I następnie obliczamy sobie obciążenia skupione, czyli wektor obciążeń skupionych. Tu właściwie nie trzeba nic obliczać, tylko po prostu wpisujemy. Najpierw rysujemy sobie ten wektor do 8 lub ile tam nam wyjdzie tych przemieszczeń i po prostu patrzymy sobie. Akurat w moim przykładzie na kierunku trzeciego przemieszczenia, czyli tutaj mam przemieszczenie numer 3, była przyłożona siła o wartości 6. I właściwie tylko tyle. Punkt ósmy to sumowanie obciążeń, czyli końcowy wektor obciążeń. Sumujemy sobie wektor sił skupionych, wektor równoważników, tych zastępników od obciążeń rozłożonych, plus uwzględniamy warunki brzegowe, czyli zostaje nam na kierunku drugim, trzecim, czwartym, szóstym, drugim, trzecim, czwartym, szóstym. Po prostu przepisujemy to plus ewentualnie to FQ. Następnie rozwiązujemy układ równań metody elementów skończonych, czyli obliczamy przemieszczenia. To jest nasz główny cel. Jak te przemieszczenia są dobrze policzone, to dalej wszystko pójdzie dość prosto. Natomiast jeżeli tutaj źle się policzy te przemieszczenia, no to już przeważnie nie ma sensu liczyć dalej, no bo się już dalej nie da policzyć dobrze. Wszystko, co dalej będziemy liczyć, to jest na podstawie przemieszczeń. Taki wzór metody elementów skończonych dla zwykłej statyki z uwzględnieniem tych warunków brzegowych, czyli w tej metodzie takiej uproszczonej, którą robimy, jest bardzo prosty. K, czyli macierz sztywności, razy wektor przemieszczeń równa się F, czyli wektor obciążeń. Wektor obciążeń mamy tu, wektor Q to tam był zapisany na pierwszej stronie i macierz sztywności K również na pierwszej stronie. Rozwiązanie w programie matematycznym, no tak, czyli tak jak w metodzie różnic skończonych, czy wykorzystają Państwo sobie Mathcada, czy Excela, czy coś tam innego, to właściwie wszystko jedno. Tak, i mamy wynik dla przemieszczeń. Pierwsze przemieszczenie kąt obrotu w radianach, drugie w metrach. Oczywiście jeżeli byśmy podzielili przez sztywność, to nam takie jednostki wyjdą, ale możemy sobie zostawić właśnie w takich jednostkach. Ja myślę, że na razie zakończę tę prezentację, a dalsze omówienie będzie w drugiej części. Dobrze, to chwilowo dziękuję. Zapraszam do drugiej części również.